Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Ciekawe Powtórki. Dzisiaj M sto trzy na mapie Piaszczysta Rzeka. E, Dawno nie pokazywałem tego pojazdu, ponieważ dawno nim nie grałem, to jak mogłem dobrą bitwę nabić, to się wyklucza wzajemnie. Natomiast jak już się zdarzyło, to pokazuję, wynik jest słuszny w miarach moich granic. Czyli podam wam na jednym przykładzie. Ósmy tier, przynajmniej cztery tysiące uszkodzeń, e, lub, e, Top Gun. Istnieją pewnie pewne wyjątki, ale wszystkich nawet ja nie znam. A przecież to ja je ustalam. Trzy arty, powinno być ograniczenie do jednej, mówiłem wielokrotnie. M sto trzy pojazd bardzo ciekawy, swobodny, ale nie opłaca się najlepszego działa i wieży odblokowywać, ponieważ nie jest to zbytnio lepsze od standardowego, a kosztuje naprawdę sporą część expa, którą, dzięki której szybciej by można wybadać E pięć ze znerfionym włazem, przypominam, ale też jakiś tam buff będzie. To jest sprawa otwarta. Bardzo ciekawy czołg pod względem prowadzenia się, prędkość, obrót, yy, pancerz, yy, też ciekawy, wygląd. Nie wiem, jaka jest wada, szybkostrzelność nawet dobra jak na to działo. Bardzo przyjemnie mi się ty-, tym czołgiem zawsze grało, ale nie mogłem za dużo zrobić, jak mnie przebijali na każdym kroku. Właśnie widzicie odbicie. Celował mi we włas, ja się poruszałem i już nie trafił. Magazynek T V P. Tutaj próbuję i weszło, rozwaliłem go właśnie. Z w miarę słusznymi obrażeniami. Rykoszet o dziwo. No tutaj znowu mi zabrakło kilka sekund, żeby go trafić. Jedziemy, atakujemy. Kawalkada naszych rykoszetuje się Emil jeden, Emil dwa, ja również od niego. No, pokazuję też pancerz tego pojazdu. Czasami jest, czasami go nie ma. Ale nie można na niego liczyć. Bardziej należy oczekiwać, że wszyscy nas będą przebijali.
Jestem wykryty, żarówa zaświecona, zaraz tu obiekt powinien być. Skupiamy, jest. Chyba golda, nie, to nawet na podstawowych. Jestem, więc bardzo ładnie, odbija się ode mnie. Dostaję od boku, no ciężko tutaj mi było. Zdecyduję się jego walić, ponieważ tamten już się wyprztykał i weszło. Pancerz przedni był ustawiony pod takim kątem, który go minimalizował i redukował, więc mogłem coś zrobić. Pojazd rozwalony. Leopard P T A poziom dziewiąty. Jest Emilek i on. A nie, to Arta. Szczęśliwie, że tu mogłem strzelać. Bardzo szczęśliwie. Więc weszło. Zaraz powinniśmy się z nim policzyć. Kolejny strzał. Uda się czy nie? Nie wiem, po co tu uciekam. No niestety nie udało mi się. Ponad dwa tysiące uszkodzeń zadanych, ponad dwa tysiące odbitych i prawie pół tysiąca po asyście arty mnie waliły, bo tu są trzy. A wyobraźcie sobie, jakby na wielkiej bitwie było tych art trzydzieści. I tak jak kiedyś dziesiąte poziomy Batchatiliony sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt osiem po cztery pociski, to już wychodzi sto dwadzieścia pocisków, więc nikt by tego nie przetrwał. Ewentualnie czołgi, których jeszcze nie ma, typu Mark jeden, y, Lewiatan czy P tysiąc Ratte, to może i tak, ale naprawdę by były sporo obite. Jeżeli to by były artylerie przed nerfem, nawet walące z samych haeków. Oczywiście nie przebiłyby z innych. Artyleria, no tutaj niestety nie ma przestrzału, a jednak jest. Ale ja tu zlamiłem gdzieś celownikiem majtałem i kiepsko. I co się teraz zdarzy, możecie obstawiać. Ja jestem pewien, że nikt by dobrej odpowiedzi tu nie zaznaczył, o ile by była jakaś do zaznaczenia. Ferdinand. Bardzo ciekawy pojazd do niszczenia I S U trzy. Pancerz fajny. Mobilność, działko, jego parametry. Jaka jego wada jest? Ciężko mi jakoś przytoczyć, szczerze mówiąc. Można by z jednej strony mobilność, ale z drugiej strony jest J Pantera, która ma większą mobilność, tylko mniejszy pancerz. Więc to jest wszystko na miejscu. Chodzi z podstawowych. Kolejny strzał czy wejdzie? Tu niestety gdzieś poleciał niżej i się odbił.
Teraz uważnie patrzcie, co się dzieje. Strzał, który normalnie by się zrykoszetował, bo on był ogromny. Penetracja ledwo by go przybiła yy, prostą płytę, a tu weszło. Myślę, że to opóźnienie serwera tak działa. Że takie coś w ogóle miało miejsce. Albo grafika się spóźniła, nie mam pojęcia, ale strzał bardziej niż szczęśliwy. trzy siedemset, dwa trzysta, czterysta dziesięć. Taka kolejność uszkodzeń. Dwie arty i dwa medy. To i właśnie się wybierałem od góry, od środka, żeby się mnie nie spodziewali. cztery kile, tego nie powiedziałem, to jest istotne. jedenaście do dziewięciu dla nas. A artyleria nie do strzelenia, ten też niestety nie. A artyleria, czy uda mi się ją walnąć? Pewnie nie, oczywiście, że nie. No i ten powinien dostać. I rykoszet, fantastycznie. Tym razem kąt został na odwrót wzmocniony. Niestety tu mi się nie udało go walić, ale ten powinien paść moim łupem, przynajmniej raz. Weszło pięknie. Jeszcze można by go raz. No nie, niestety mi się nie udało. I to koniec bitwy. Wyniki końcowe pokażą, co ja tu zrobiłem. Sam nawet nie pamiętam, więc zapraszam do ich przestudiowania.